No także słuchajcie, już w FC 26 troszeczkę czuć ten klimat świąteczny, co prawda w Polsce nie ma śniegu, ale właśnie dzięki EA możemy poczuć się trochę bardziej świątecznie, troszeczkę bardziej zimowo. Rozpoczynamy skrupulatność codziennego logowania. Musimy przepalić codziennie jedną brązową kartę, żeby otrzymywać nagrody. Na przykład za dwa ukończenia mamy McAllistera na 15 spotkań, bardzo fajnie i główną nagrodą jest taki zielony ogień. To jest chyba ewolucja kosmetyczna, nic nie daje. Tutaj mamy 2 razy 84. W sumie nie ma tu jakoś czegoś niesamowitego i chyba to w ogóle dzisiaj się dopiero pojawiło. W sensie w czwartek po 19, nie wiem, nie widziałem tego wcześniej. Jeżeli chodzi o content, a raczej non-tent, który się dzisiaj pojawił, jest ten Alex Banea, który w sumie teoretycznie pasuje mi do składu. Fajne ma te playstyle tutaj do podań, ale tak szczerze, taki pomocnik do wszystkiego trochę i do niczego. Fajnie, że 4 na 4, fajne statystyki, ale wydaje mi się, że on tak in-game będzie takim po prostu zwykłym średniakiem, który no sobie po prostu będzie biegał, więc ja go nie robię, pomimo tego, że mi pasuje do składu i zrobimy sobie dzisiaj oczywiście, słuchajcie, wszystkie te player picki. Zaczniemy sobie od trzech player picków 80+, plus, dajcie mi chwilkę, ja to sobie zrobię. No i dobra, słuchajcie, po 2 minutach przepalaniu dwóch takich samych składów udało mi się zrobić tego player picka. Jeden z trzech, w sumie z 10, 80+. Plus. Zobaczmy, kto tutaj będzie. No w pierwszym player picku nie mamy nic ciekawego, niestety mamy kartę 84, co i tak jest, uważam, całkiem spoko opcją. Zobaczmy, co będzie w drugim. No może trochę lepiej, może jakaś karta specjalna jest 8-4, 8-4, Lukaku, no i jeszcze Gvardiol, no spoko. No i może w tym trzecim, słuchajcie, może tutaj coś ciekawego w końcu. Mendy, Gnabry. O, jest Inform, jest Oblak, dobrze, dobrze, bardzo fajnie poleciało, tak szczerze. Weźmiemy sobie tego Savicia, Oblaka i Informa, więc to był naprawdę bardzo fajny player pick, bo wymieniamy sobie tego Oblaka i tego mojego mogę sobie sprzedać. On kosztuje teraz 10 tysięcy, ale no to oczywiście zawsze są jakieś pieniążki, nie? Jeszcze paczka 2 razy 81, potężna paczka, która nie daje nam nawet walkoutu. No także od wczorajszego odcinka troszeczkę się zmieniło. Udało mi się wbić do rangi trzeciej w Division Rivals. Jak na razie po powrocie jestem nie do powstrzymania. Zmieniłem też delikatnie składzik, bo wydupcyłem tego Forlana, bo bardzo źle mi się nim grało. Vinicius będzie naszym jedynym, jedynym napastnikiem i dałem sobie tego Gutiego, który zagrałem 3 spotkania, 7 bramek, 4 asysty, on ma 4 na 5, myślałem, że trochę lepiej to wygląda, ale jakoś to działa. Potem wchodzi Kevin, jak się ten Guti trochę zmęczy, no wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Jak na razie też nie chcę wydawać jakoś dużo monet, bo jak wiemy, będzie ten event Winter Wildcard już dzisiaj, jak to oglądacie, więc tam na pewno będą mega wykokszone, dosyć tanie karty, więc troszeczkę trzymam jeszcze te monety. Ten fodder też, bo wierzę, że EA fajnie nas zaskoczy na te święta, w sumie jak co roku ten event jest naprawdę niesamowity, nie? No ale dobra, słuchajcie, zobaczmy. Ekipa pierwszego rywala: Huijsen, Eder Militao, Camavinga, Çalhanoğlu, też ten Guti trafiony i na ataku Claudia Pina. Kto by się spodziewał, spoko ekipa, jeszcze ten Carlos Alberto na prawej obronie. Bardzo ciekawa karta, bardzo dobry prawy obrońca.
Oj, pięknie Thuram, ależ tutaj Pepe ma naprawdę mnóstwo miejsca, słuchajcie, no nie wiem tak szczerze, jak mam tutaj to rozwiązać, jeszcze do... Oj, co ja zrobiłem? <laughs> Mogłem nie podawać do tego Gutiego. Dobra, Guti, fajnie, fajnie, ależ on wjeżdża, on czasem ma takie fajne wjazdy, bo on jest taki wysoki, zwinny, to naprawdę fajnie działa. Bardzo lubię tą kartę, naprawdę. Oj, dawaj, dawaj od razu, kurczę, nie wiem, czy ze spalonym, czy bez spalonego, piękne wykończenie. Vinicius Junior oczywiście nigdy nas nie zawodzi. Piękne przejęcie Gutiego, wow, tak szczerze nie spodziewałem się tego, że on tutaj przetnie tą piłkę. No, jedynym z jego minusów jest to, że jest dość wolny, no tam chyba 80 tempa, to przy takich akcjach czuć, ale on jest od podawania i strzelania, więc nie narzekam. Dobrze, ajajaj, ale mnie zmiażdżył. Ładnie, no troszeczkę się tutaj wylało, nie będę oszukiwał, przeciwnik chyba też wyjdzie po tym golu, dokładnie tak się tam podbijało, no ale co, no 3-0, wygrywamy. Naprawdę nie chcę nic zapeszać, ale dobrze mi idzie w tym Division Rival, w sumie chyba tylko jednego spotkania mi brakuje do tego, żeby już mieć pełne, ulepszone nagrody w Division Rivals. Dostajemy jakąś ewolucję, zobaczmy, co to jest za ewolucja, pracuj ciężko, podawaj celnie, zobaczymy, co to będzie. Niezłomność i mocne podania, szary playstyle. Jak sobie zrobimy tego Dolana, to damy to Dolanowi, bo ja sobie go robię do takiego fajnego super zmiennika. A my myślę, że możemy przejść do kolejnego spotkania w Division Rivals. Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala w Division Rivals. Piękne wypuszczenie, pięknie, nie mam mowy tutaj o spalonym, słuchajcie. Vinicius Junior to będzie bramka, <laughs> nie mam pojęcia, co ten Raja zrobił. Wow. Ej, no chłopie, co ty robisz? Po co tak agresywnie od początku, no? Halo, halo, tu Londyn, no na blondy, ja blondyn, pięknie do Winiego, Wini, to będzie bramka kolejna, świetnie Wini, świetnie Niko, świetnie ta ekipa chodzi, naprawdę. Ajajajajaj, jakby to podanie się udało, już widziałem to, już to widziałem. Pięknie, Guti, zobaczmy Guti, świetny przerzut, naprawdę. To jest chyba jak na razie najlepsza, najlepiej podająca karta, jakiej używałem i on znowu strzela bramkę. Wydaje mi się, że on lepiej podaje od Kroosa, od Kevina De Bruyne, od wszystkich tych ziutków właśnie. Oj, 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 Claudia Pina jak leci, Di Lorenzo ją trochę sponiewierał i Fernando Torres, chyba Fernando Torres to był, nie strzela, bo wybitnie przesunąłem się bramkarzem. Oj, oj, ale to zepsułem, przepraszam, przepraszam, Claudia Pina, no nie no, zwykła Claudia Pina mi takiego bangera strzela, no. Nie no, ten Guti, ajajaj, no jakby to strzelił, to by było już zbyt piękne. Zobaczmy, zobaczmy, bo tam fajnie Pepe, ojejku, ale dał malinkę i Vinicius Junior, ale to podanie było piękne, piękne było. <laughs> Nie no, tak rozjeżdża. <laughs> Oj, ładnie, ładnie tą Claudią Piną, ale Jules Koundé pilnuje tutaj sytuacji. Zobaczmy, cross do Gutiego. O, już tam zauważył Pepe i Pepe, czy będzie szybszy? No, co to za Olga, no. I malineczka, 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 jeszcze Nićko Williams, pyk, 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 6-1, ale jest forma, forma mutant, słuchajcie, to FUT Champions jest nasze.
Dawaj Di Lorenzo, dawaj Di Lorenzo, jesteś szybszy od tego QL-a, jesteś szybszy, nie jesteś szybszy. Co ty grasz, chłopie? Co to było za akcja? Brawo, Oblak. Ale on z łatwością w ogóle tak wjeżdża. Naprawdę. Ja nie chcę go jakoś bardzo chwalić, ale ten gościu serio dobrze gra. Ajajaj, ajajaj, ajajaj. Oj, Mohamed Salah z prawej nogi nie trafia, okej. No i zobaczmy Toni Kroos. No widzicie, Toni Kroos tak nie umie podać piłki jak Guti. No to było już perfidne. Ja rozumiem, gościu, że nie umiesz powstrzymać tak niesamowitej karty, ale żeby już dochodziło do rękoczynów. Ciekawe, czemu ci ludzie w tym Division Rivals jakoś tak ostatnio nie wychodzą. Gościu przegrywa 7-1. No ciekawe, po co to tak, wiecie, ciągnąć, nie? Chyba że jakąś ewolucję robi to. A właśnie, ewolucję muszę wpuścić do Lana. Zapomniałem o tym. Przepraszam, przepraszam, nie chcę, żebyś wyszedł, kolego. Proszę cię się tutaj nie rage'ować, ja chcę tylko wpuścić Dolana, żeby zrobić ewolucję. Możesz grać dalej. Może jakoś uda ci się strzelić 8 bramek, stary. Wow, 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 może mu się uda strzelić jeszcze 8 bramek. Jude Bellingham. Ale piłeczka. I teraz Santi Cazorla, ale się... Nie, to przepraszam, to Dolan. Ale się panowie zgrali. 77 strzelania, ale jak wykończył. Wow, Jude Bellingham 9-3. I Dolan, no on ma 71 strzelania, zobaczcie, jak on kończy tę akcję. Mohamed Salah, fineska musiała być bramka. Dobra, bo już tylko 6 goli w sumie przewagi po mojej stronie, gościu zaczął jakoś trochę lepiej grać. Kiwel, 10-5. Ej, ale naprawdę powiem wam, że ten gościu zaczął całkiem dobrze grać. <laughs> Ja pierdzielę, ale brama. Ale gościu wszedł z ławki i chyba hat-tricka strzelił swoją drogą. I to naprawdę były ładne bramki. <laughs> Nie, jaki power shot, słuchajcie, no 12-6 w jednym spotkaniu, powiem wam, no że posypało się tutaj dużo bramek, było to dość otwarte spotkanie, ale wydaje mi się, że to nie będzie jeszcze koniec, że ktoś tutaj jeszcze jakąś bramkę dołoży. No i wygrywamy to spotkanie, słuchajcie, z wynikiem 12-6, wow. 18 goli padło w jednym spotkaniu, piłeczkę do domu zabiera Guti, który strzelił 3 bramki. Słuchajcie, dostajemy player picka jeden z dwóch Hiszpanii albo Włochy, także zapnijcie pasy, bo odlatujemy. Wow! Nacho Fernandez, ale dostaliśmy też jakieś dwie nowe ewolucje, zobaczymy, co one nam dadzą. Przechwyty to po prostu ten szary playstyle do przechwytów, tutaj za bardzo nie mam w sumie komu tego dać, a tutaj po prostu obronę i fizyczność boostujemy, na przykład temu środkowemu obrońcy moglibyśmy trochę zboostować. Także Oblak też się sprzedał i mam w tym momencie 84 tysiące na koncie. Tak jak mówiłem, zostawiamy sobie to na event Winter Wildcards. Słuchajcie, zaczynamy już w tych player pickach przepalać kartę 81+, ale zrobimy sobie jeszcze tego jednego player picka, bo i tak to potem zniknie, więc spoko. Okej, także słuchajcie, kolejne 3 player picki, jeden z trzech, 85+. Zobaczmy, ostatnio udało się trafić kartę specjalną tak samo jak teraz. Jest to Santi Cazorla, którym grało mi się naprawdę świetnie i mówiłem ostatnio, że może kiedyś do niego wrócimy, może kiedyś go kupimy.
Kosztuje 40 tysięcy, 39, więc fajnie, że nie muszę go kupować. Bardzo lubię nim grać, ale dobra, zobaczmy, kto będzie drugim wyborem. W drugim player picku mamy... O, jest kolejna karta eventowa i to jest Bruno Fernandes, to jest, słuchajcie, kolejny świetny środkowy pomocnik, który kosztuje 200 tysięcy. No i... No, 120, dobra, 120, no i znowu nie będę nim grać, bo no gdzie ja nim będę grał? No i dobra, słuchajcie, może do 3 razy sztuka, no jeżeli tutaj będzie karta specjalna, to będzie jakiś odlot. Jest Courtois, jest Harry Kane, jest Konate. No powiem wam, że tak szczerze te player picki były mega zajebiste. No Bruno Fernandes to jest świetny traf, ale co ja mam z nim zrobić? Na po nim grać? No to już wolę tego Gutiego, trochę lepszy. Wytrzymałość 96, to akurat na plus. Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne, Rios, Thuram, Guti i Toni Kroos. Jak ja mam tych wszystkich gości tutaj pomieścić, to ja nie mam pojęcia. No ten gościu też jest w ogóle z Premier League, której nie mam, więc w ogóle by nie miał zgrania, też bez sensu jest go jakoś tutaj wciskać. No i Courtois czy Oblak, no według mnie trochę lepszy ten Oblak, tak szczerze. Tego Cazorle sobie tutaj wyrzucimy i damy sobie już naszego first ownera. Tutaj jest. No i teoretycznie Guti ma wszystkie statystyki słabsze od tego Cazorli, ale ja wolę tego Gutiego jak na razie. Na razie niech on będzie grał. No bardzo fajne karty, słuchajcie, udaje nam się trafiać ostatnio. Bardzo fajnych pomocników, może bym to tak doprecyzował. Bo jakbym na przykład trafił takiego napastnika za 120 tysięcy, to bym się nie obraził. Ktokolwiek by to był. Wtedy Vinicius Junior przechodzi na lewe skrzydło. Ja mam naprawdę zajebisty skład, no ale nie będę narzekał, że trafiam fajne karty, nie? Także tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala w dzisiejszym odcinku Division Rivals. Piątka pomocników. No dobra, zobaczymy, co gościu potrafi. To jest, słuchajcie, jak na razie najlepszy przeciwnik, na którego gram dzisiaj, więc możemy rzetelnie wytestować tego Gutiego. Pierwszy strzał, spoko. Ale tutaj trzeba będzie się troszeczkę spocić, bo gościu serio dobrze gra. Oj, świetne podanie, świetne. Vinicius Junior lobikiem! Dobrze, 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 1-0. Oj, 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 tak szczerze nawet nie wiedziałem, że to podanie może tak fajnie dolecieć. Przepraszam oczywiście za tego tapina, nie chciałem tak tego rozegrać, ale mnie, stary, do tego zmusiłeś. O, ale piękne podanie. Nico Williams, Alisson! Skurczybyk, jak wyciągnął tą łapę. I Guti lewa noga, ale wykończenie. Pięknie. I Guti może znowu? Nie, nie trafia. I Guti, lewa noga, ale ten gościu wjeżdża w to pole karne, słuchajcie. Po raz kolejny Guti zmusza przyjaciela do Rage Quitu. To jest chyba swoją drogą jego kolejny hat-trick, a my pniemy się coraz wyżej w Division Rivals. Może uda się jeszcze wbić do drugiej rangi przed czwartkiem. Jest to bardzo prawdopodobne z racji tego, że nagrywam to w czwartek i mam dosłownie cały tydzień na to, żeby to zrobić. No także słuchajcie, po tym jak wróciłem do tej gry, nie przegrałem jak na razie ani jednego spotkania. Jestem naprawdę w mega, mega wybitnej formie. Skład też jest chyba najlepszy, odkąd gram.
Coraz lepiej się ulepszamy, mamy jeszcze jakoś około plus minus 100 tysięcy na to, żeby kogoś kupić, jak będzie ten event zimowy. Jeżeli chodzi o tego Gutiego, to tak szczerze wam powiem, że jest to chyba jedna z moich ulubionych ofensywnych kart, których używałem do tej pory w tej grze. No troszeczkę Vinicius Junior jest lepszy, ale no to karta, ja go trafiłem, jak on był chyba warty z 1,5 miliona, więc to nawet nie ma podjazdu, a ten Guti był za darmo i naprawdę jest to świetna karta, więc jak go trafiliście, to serio wytestujcie go, bo jest mega przyjemny. A ja już się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a słyszymy się w następnym odcinku. Najprawdopodobniej jutro na rozpoczęciu eventu Winter Wildcards. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!